Działalność firmy Instom rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Od ponad trzydziestu lat dzielimy się z naszymi klientami wiedzą i doświadczeniem w obszarze zabezpieczenia automatyki budynkowej i przemysłowej. Główna siedziba firmy znajduje się w nowoczesnym biurowcu w Łodzi, a ze względu na naszych kluczowych klientów otworzyliśmy oddziały w Warszawie oraz we Wrocławiu. Posiadamy własną flotę transportową, duży nowoczesny magazyn zapewniający solidne zaplecze naszej działalności, zarówno usługowej, jak i handlowej. Firma Instom świadczy usługi w zakresie kompletnych instalacji bezpieczeństwa i automatyki, począwszy od doboru technologii urządzeń, poprzez projekt, realizację, aż po serwis i utrzymanie systemów. Nasi inżynierowie, automatycy, informatycy czy projektanci, posiadając wieloletnie doświadczenie w zakresie systemów sygnalizacji pożaru, systemów kontroli dostępu, włamania i napadu, systemów automatyki budynkowej oraz zaawansowanych systemów telewizji dozorowej, potrafią sprostać nawet najbardziej wyszukanym wymaganiom. Nasi specjaliści do spraw sprzedaży dostarczają europejskie komponenty automatyki przemysłowej do polskich fabryk, hut, stoczni czy kopalń. Oferta handlowa firmy skierowana jest do branży motoryzacyjnej, spożywczej, drzewnej, farmaceutycznej i logistycznej. Realizujemy wiele ciekawych i ambitnych projektów w najbardziej znanych muzeach w Polsce, w centrach handlowych oraz wielu fabrykach w okolicach Łodzi, Warszawy czy Koszalina. Największą realizacją firmy Instom była budowa systemów zabezpieczeń oraz nowoczesnego systemu zarządzania budynkiem w centrum handlowym Promenada w Warszawie. Przy projektowaniu, budowie oraz rozbudowie tego obiektu wykorzystaliśmy najnowocześniejsze technologie dostępne na rynku. Dla użytkownika priorytetem była budowa systemu elastycznego przygotowanego pod bieżące i przyszłe wyzwania. Obecnie system funkcjonuje już ponad dziesięć lat, a każda jego rozbudowa zwiększa jego funkcjonalność i usprawnia zarządzanie obiektem. Dbamy o to, by nasze realizacje miały zapewnione wieloletnie wsparcie technologiczne, cechowały się wysokim stopniem cyberbezpieczeństwa oraz były gotowe na pojawiające się zagrożenia. Kamery Axis spełniają te wymagania, a w wielu obiektach w znaczący sposób poprawiają bezpieczeństwo gości, pracowników czy unikalnych zbiorów dziedzictwa narodowego. Nasza współpraca z firmą Axis rozpoczęła się ponad dekadę temu i od samego początku byliśmy pod wrażeniem jakości oraz innowacyjności urządzeń. Imponowało nam dążenie firmy Axis do ulepszenia produktów w sposób ewolucyjny z gwarancją, że opracowane rozwiązania posłużą przez wiele lat. Zgadzamy się z wizją Axisa, że kamery to nie tylko obraz, ale też zaawansowana analityka, co w połączeniu z możliwością pisania własnych algorytmów bezpośrednio w kamerze daje niesamowite możliwości poprawy bezpieczeństwa i efektywności procesów biznesowych naszych klientów. Bardzo cenimy otwartość firmy Axis w zakresie współpracy przy każdym projekcie, na każdym etapie, niezależnie od jego wielkości i poziomu skomplikowania. Rodzinna, przyjacielska atmosfera współpracy może być przykładem, jak powinny wyglądać relacje pomiędzy partnerami.